Już od kilku dni na amerykańskich domach powiewa więcej flag niż zazwyczaj. To zapowiedź Memorial Day, czyli Dnia Pamięci. Szczególnie w ten weekend wspominamy żołnierzy amerykańskich. Nie brakuje wśród nich tych o polskich korzeniach poległych na różnych frontach w różnych zakątkach świata. Dzień Pamięci jest świętem federalnym. W dwutysięcznym roku została przyjęta rezolucja Narodowy Moment Upamiętniania, która wzywa, aby o godzinie trzeciej po południu w świąteczny poniedziałek wszyscy Amerykanie w zadumie, ale przede wszystkim dobrowolnie zatrzymali się na chwilę, aby w taki sposób symbolicznie złożyć hołd amerykańskim żołnierzom poległym na służbie. Długi weekend związany z Memorial Day to również czas podróży Amerykanów. Przewiduje się, że w tym czasie z chicagowskiego lotniska O'Hare skorzysta osiemset tysięcy pasażerów. To ruch praktycznie taki sam jak w analogicznym okresie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Według Amerykańskiego Związku Motorowego w Illinois w podróż wybierze się milion siedemset tysięcy osób. Władze przypominają, że na lotniskach i w samolotach wciąż powinniśmy nosić maski. Z kolei na chicagowskiej kolejowej Union Station przed podróżą pociągiem będzie można się zaszczepić. Specjalny punkt szczepień został uruchomiony do niedzieli. Dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.